Zadanie dwudzieste drugie. Odcinki A C i B D przecinają się w punkcie O. Ponadto A D równa się cztery, O D jest takie samo jak B C i równają się sześć. Kąty O D A i B C O są proste. No faktycznie są. Teraz tak, tu mamy jakieś kąty wierzchołkowe, alfa, alfa. No i teraz tak, tu są kąty proste, tu są kąty takie same, bo wierzchołkowe, czyli tutaj mamy jakąś betę powiedzmy, no i tu musi być też beta. No i fajnie, bo teraz okazuje się, że ten trójkąt A D O, A D O, trójkąt A D O jest podobny do tego drugiego, czyli B C O. A jak są podobne, no i ewentualnie możemy zapisać, że na zasadzie kąt, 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 tak, bo mają wszystkie takie same kąty, to ich boki będą proporcjonalne w stosunku do siebie. No dobrze, i teraz jakby ułożyć tą naszą, bo tak, chcemy długość odcinka O C. O C, czyli nazwijmy go sobie X. No i teraz, czyli musimy tak, O C do na przykład C B będzie miał taką samą miarę. No i teraz jak to ustalić? Nasze O C jest naprzeciwko bety, więc bierzemy bok, który jest naprzeciwko bety w tym drugim, czyli szóstkę, czyli D O, do tego, który był naprzeciwko alfy, czyli D A. No i teraz podstawmy, co mamy. O C to był X, C B to było sześć, D O to było sześć, a A D to było cztery. No i teraz metodą na krzyż. X razy cztery to jest cztery x, sześć razy sześć to trzydzieści sześć. Dzielimy szybko przez cztery, x równa się dziewięć. Czyli to jest O C? Tak, to jest O C, czyli już skończyliśmy zadanie, więc jest to odpowiedź A.